Zawodnikom klubu Petanque Leszczynko nie udało się obronić zeszłorocznego sukcesu, jakim był awans do pierwszej ligi klubowych Mistrzostw Polski w petankę. Zawody w tym formacie i poziomie rozgrywane są w dwóch turniejach. Pierwszy odbył się w czerwcu w Liskowie, drugi finałowy miał miejsce w Lesznie w miniony weekend. W rozgrywkach drużynowych mecz podzielony jest na trzy części. Zawodnicy zaczynają od równoczesnego rozegrania 6 meczy singlowych, a wygranie każdego to 2 punkty na konto swojego klubu. Następnie rywalizacja przechodzi do dubletów. Tutaj naraz rozgrywane są 3 mecze, każdy za 3 punkty. Najbardziej punktowana jest ostatnia rozgrywka, triplety. Obie drużyny wystawiają 2 zespoły, a do zdobycia jest aż 5 punktów. Wygrywa drużyna, która po zakończeniu wszystkich meczy będzie miała przynajmniej 16 punktów z 31 możliwych. Po przegranym turnieju leszczyńskich miłośników petankę czeka powrót do drugiej ligi i walka o awans w przyszłym sezonie. W Polskiej Federacji Petanque działają 4 poziomy rozgrywkowe. Poza wspomnianymi wcześniej pierwszą i drugą ligą są to Superliga oraz trzecia liga, będąca najniższym szczeblem.